Dzień dobry, szanowni państwo. Witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie. 1600 watów robi robotę. Ostatnio mnie odwiedzili chłopaki z combat.pl. To taki sklep, nie? I mają też kanał na YouTubie. Zadzwonili, przyjechali, żeśmy siedzieli chyba pół dnia w Puszczy Bydgoskiej i nagrywaliśmy o społeczności EDC Film. Jeżeli macie ochotę sobie posłuchać dłużej o ogólnych rzeczach związanych z EDC, to zapraszam do nich na kanał. Gdzieś może tu? Było bardzo fajnie i sobie pomyślałem, że z tej okazji też nagram aktualizację, bo dawno nie było, a non-stop ktoś pyta, nie? Co tam teraz masz w kieszeniach?
Yeah, I'm living good. Back in the woods.
Wyjąłem też rzeczy, które rotują. Wiem, że puryści EDC mówią, że jeżeli na przykład noża konkretnego nie ma się codziennie przy sobie, to może to już nie jest element EDC. No ale niektóre rzeczy u mnie rotują tak naprawdę, no taki jest fakt. Mam to, co mam w kieszeniach i na pasku, mam to, co mam w nerce i mam to, co mam w plecaku codziennie w zasadzie. Zresztą chyba rzadko kiedy ruszam się z domu w ogóle bez plecaka, więc tam niektóre rzeczy sobie mieszkają w plecaku i trochę odelżyłem nerkę, więc jest trochę lepiej, nie? Bo w sumie zaczęło być dla mnie uciążliwe to, że ta nerka tyle waży, nie? Było mi niewygodnie po prostu i zdecydowałem, że część rzeczy wywalę, a część rzeczy po prostu przerzucę do plecaka, bo i tak go non-stop noszę ze sobą. Zaczynam oczywiście od tego, co na sobie, nie? Linia zero. Ci, co są na grupie edc.pl, to widzieli, bo ostatnio wrzucałem posta informacyjno żalącego się odnośnie mojego zegarka. Od lat noszę Rangemana Casio G-Shock 9400, GW 9400. I taki wyślizgany, czarny, a podobał mi się zielony, tylko że zielony jest normalnie w negatywie, który jest trochę mniej czytelny, chyba. Nie, na pewno jest mniej czytelny. I sobie pomyślałem, a ciul, zamówię. Zamówiłem sobie komplet zielony, oliwkowy. Zapłaciłem chyba 160 zł. Sporo, nie? No ale mówię, dobra, luz. Coś mi tutaj zaczęło latać, mówię, kurde, może coś tam nadpękł ten pasek, guma, coś tam. Dobra, to wymienię całość. Przyjechał bezel i pasek, zacząłem go sobie wymieniać, rozkręciłem wszystko i się okazało, że nie pasek pękł, tylko mocowania od paska pękły, nie? Ej, G-Shock, który jest reklamowany jako taki, że ma wytrzymać wszystko, a po prostu tam jest taki plasticzek, taki, nie? I pierdyknął. Sam z siebie, nie dostał jakoś specjalnie w tyłek. Zahaczam nim gdzieś tam normalnie, wiecie, o futrynę, albo czasem jak plecak zakładam, to zahaczę szelką, coś tam mi się nie chce przepchnąć, ale nigdzie tak, no nie uprawiam sportów ekstremalnych. Skleiłem dwuskładnikiem, spoko, póki co się trzyma, ale to mnie zmotywowało do tego, trochę mnie Bondo namawiał, żeby może spróbować. I trochę pozazdrościłem żonie, bo ma smartwatcha i widzi na przykład, kto dzwoni, albo widzi SMS-y, albo powiadomienia z Face'a. I się nadarzyła okazja, więc mówię, dobra, spróbuję, ale żeby nie próbować, wiecie, z grubej rury, bo wydać hajs i się okaże, że kurczę, tak jak miałem kiedyś z czytnikiem e-booków, Że to nie za bardzo dla mnie, że mi się źle czyta. To mówię, spróbuję od czegoś taniego i używam teraz Hammera. Zobaczę, przekonam się, czy w ogóle to jest dla mnie, w razie czego to wrócę do tego. Mam jeszcze Wostoka, ale Wostoka niestety przyniósł Mikołaj i założyłem go 2 albo 3 razy. I jest na bazarku, nie dogadaliśmy się. Jakby co, to jest na EDC Shock, można sobie kupić, nie? 200 taniej go wystawiłem, a właściwie nowy. To zegarek, więc aktualnie u mnie zegarkiem jest Hammer. Potestuję sobie tego, może nawet nagram reckę czy coś. Później planuję może sobie przeskoczyć na, widziałem, fajny jest Amazfit chyba T-Rex. I jak Bondo się zgodzi, to pożyczę od niego Garmina Instincta, nie? To będę miał jakiś przekrój. Zobaczymy. Póki co nie jest źle, spoko jest to, tylko on ma takie minusy, jak na przykład jak się dostanie dłuższego SMS albo wiadomość na Facebooku, to się nie można przewinąć, widać tylko początek, nie? Ale to może faktycznie nagram reckę, jak go trochę poużywam. Chcecie reckę? Hammera? Watcha? Hammer Watcha? To możecie powiedzieć, że chcecie, to później nagram. No ale to pewnie jeszcze z miesiąc, dwa, niech go zdążę poużywać, się nim pobawić. Tak to wygląda na tą chwilę. Ostatnio znalazłem w ogóle i zacząłem nosić bransoletkę z paracordu, którą dostałem, Jezu, lata temu, chyba od Sosenny jeszcze. Ona ma tutaj, zamiast zapinki jest młot Tora, to znaczy właściwie młot Tora jest zapinką, więc noszę bransoletkę z paracordu. I GPS-a, nie? Po kieszeniach. No i to też jest element, który rotuje. O, i jest używany, to widzicie, nie? Sorki. Benchmade Griptilian 551 w pomarańczy. To chyba najczęściej teraz go używam. W sumie ciężko powiedzieć, nie? Bo to jest właśnie ten element, który rotuje, ale że rotuje, to chciałem powiedzieć uczciwie, że używam chyba najczęściej tego albo Recona jedynki od Cold Steela. Tego, co widzieliście, jest recenzja. Tego też jest recenzja, tego też jest recenzja. Ten dostał mocno w tyłek i nie chciał się poddać. Zrobił na mnie wrażenie ogromne. No i czasem zdarza się, chociaż prawdę mówiąc, ostatnio bardzo rzadko, nawet nie pamiętam, kiedy go ostatni raz miałem w kieszeni. Racik jedynka, nie? Z D2, co mam jeszcze w kieszeni? Zippo cały czas ta sama, nie? Benzynowa. Ze skórką, z logo EDC. A co? W przedniej kieszeni ostatnio cały czas nosiłem card holder, ale uszyłem takie coś, bo sobie to narysowałem i zobaczymy, jak to się sprawdza. Jeszcze nie ma nazwy, chyba będzie się nazywał mini wallet, ale to jest po prostu zwykły, zamykany mały portfel, który się mieści w kieszeni przedniej i nie przeszkadza, bo się jakoś tak przyzwyczaiłem, że noszę w przedniej kieszeni. To jest miejsce na kartę, na banknoty i tutaj są jeszcze tam prawo jazdy i dowód rejestracyjny, nie? Więc mini portfel, tak się umówmy. Makieta w zasadzie, prototyp. Plus oczywiście jest telefon. Telefonu używam wciąż Samsunga A7, ale już dogorywa, nie? Bo od zeszłego roku, od końca roku dzieją się dziwne rzeczy z baterią i tak się przymierzam. Nie ma telefonów dla mnie, nie? Bo ja bym chciał telefon zwykły, taki, który nie musi mieć 65 rdzeni i w ogóle procesora, jak wiecie, do NASA. Ale chciałbym, żeby robił dobre fotki. No a niestety te dobre fotki, takie fajne fotki to robią tylko flagowce. Więc telefon mam zawsze przy sobie. Na pasku Mam Leathermana. Wiecie, że od lat używałem, to też mam tutaj, od lat używałem Serge'a. Od paru miesięcy, nie pamiętam dokładnie. Używam cały czas Charge'a w Tytanie, bo jest lżejszy, nie? Też mnie zaczął trochę chyba wkurzać Surge, więc przeskoczyłem na Charge'a, jestem bardzo zadowolony, to jest naprawdę spoko tool. Jedyne, co nie jest spoko, to jego cena, <laughs> nie? Wiadomo. Bity do niego są w nerce, to wam zaraz pokażę, co mam w nerce, nie? Ale jest Charge i tutaj zawsze mam krzesiwo, bo krzesiwo mam zawsze gdzieś tam albo w nerce, albo tutaj przypięte. To jest taki zestawik. I tu mam też długopis, nie? Długopis używam Zebry też od lat. Wcześniej używałem, zresztą mam zawsze dwa długopisy, jakby jeden z dechu, nie? Wcześniej używałem Zebry F301, ona się nazywała, zresztą też jest w nerce, to zobaczcie, jak będę rozpakowywał nerkę. A to jest Expands się nazywa, Zebra Expands. Jest fajna, bo jest mała. O, szara, nie? Pasuje do tula, wiecie. Ale jak się go otwiera, to od razu się włącza i ma normalną długość, nie jest jakimś takim mikrodługopisem, czyli te wszystkie takie jakieś edecowe długopisy małe czy coś, to niewygodnie się tym pisze. Fajnie byłoby mieć na przykład od Makara, nie? Tytanowy czy tam z Mokuti, ale to jest jak z okularami, nie? Jak mam tanie okulary przeciwsłoneczne, to ich używam i używam. Jak sobie bym kupił droższe, to za 3 dni na nich usiądę albo coś w tym stylu, nie? Więc jak mam zebrę, która kosztowała chyba 34 zł, jakoś tak, no to jej używam i używam. Jakbym miał coś droższego, to bym to pewnie zaraz przepierdzielił, nie? Znaczy pewnie może nie, ale jest taka obawa. I to sobie noszę na pasku, nie? A czasem na pasku od nerki, tak naprawdę. Kurde, powiedziałem, że prawie nic ze sobą nie noszę. Jak rozpakuję nerkę i plecak, to będzie ja pierniczę. No dobra, trudno, jest jak jest. I to jest to, co mam po kieszeniach. Oczywiście kluczyki, nie? Kluczyki plus... Dostałem od kolegów chyba jakaś ten reklama firmy taksówkarskiej czy coś, więc noszę. Karabinczyk tytanowy, klucze od kanciapy i tu mam, bo ostatnio był Michał, to też zrobię wam film, bo mi przywiózł Roviwony do recek, do pokazania. Ta się nazywa Aurora i ma w maksie 650 lumenów, nie? Czekajcie, żeby mnie zepsuł aparatu czy coś. Widzicie? Powiem, że nic nie waży, no trudno. Ale faktycznie mało waży, nie? Mam rozdzielone klucze od kanciapy mam przy kluczyku od samochodu, a klucze od domu mam w nerce, bo nie można mieć kluczyków od samochodu oddzielnie z kluczami do pracy, bo jak się zostawi klucze od pracy w domu, to wtedy się jedzie do pracy i trzeba wracać, nie? Więc mam szczepione razem i nie pojadę bez kluczy od kanciapy do kanciapy. EDC, nie? W obecnych czasach też mam, bo tu mam swoją nerkę. Rzeczami, które u mnie rotują, okazuje się, że są noże i latarki. Ale to też wiecie, przez to, że jak na przykład coś dostanę, czy pożyczę, czy kupię do testów, no to je zmieniam. Więc latarki też wziąłem, bo mam kilka. No ta teraz akurat jeździ w samochodzie, to jest Warrior Mini. Cały czas latami nosiłem Olighta S1. Później chyba w zeszłym roku się przesiadłem na Peruna i tak naprawdę teraz do czasu jak nie wsadziłem Roviwona do nerki, To była moja podstawowa latarka, nie? To jest Perun Mini. Kątówka. Też spoko, nie? To w zupełności wystarczy. Tylko trzeba pamiętać, że przy tej latarce ona nie ma ładowania USB, więc trzeba mieć ten magnesik, nie? Który ją ładuje przez dupkę. Chciałem powiedzieć, że nie jestem maniakiem latarek, ale okaże się zaraz, że mam trzy latarki przy sobie, bo jeszcze jedną mam w plecaku. Nerka wciąż ta sama. Od kiedy odkryłem Spearpoint Classic, bo jestem fanboyem Spearpointa, kto ogląda, to wie, to to jest moja jedyna nerka, której używam. Nie używam innej, nie przypakowuję się do innej i nie chcę słyszeć o innej, nie? Polecam. Tu mam karabinczyk od Leathermana przyczepiony, w razie gdyby trzeba było, tam wiecie, nie? Nawet rękawice robocze przyczepić czy coś, żeby ich nie chować, nie odkładać czy coś, bo będą zaraz potrzebne, no to tu jest karabinczyk pozwalający przyczepiać sobie rzeczy, które są używane, nie? Aktualnie. Niedobrze jest mieć tu przyczepione coś dużego i ciężkiego, bo się bimba, a jak bimba, to wtedy wkurza, bo puka w nogę, nie? No i tu mam nerkę. Nerkę wam wypakuję. W nerce się w zasadzie też nic nie zmienia od dawna. Oprócz tych rzeczy, które mówię, że rotują, czyli noże i latarki, ale to też w kwestii testowej. W nerce mam notes, bo nie umiem i organicznie nienawidzę <laughs> robić notatek w telefonie i to się nie zmieniło, nie? Nie wiem, czy to już kiedyś mówiłem, być może niektóre rzeczy powtórzę, ale tak jest. Więc mam notes, tu w notesie mam jeszcze oto. To jest kawałek odblasku na rzepie, nie? Więc w razie czego gdzieś tam się porusza się wieczorem, czy coś, to sobie można przyczepić, jak jest rzep. Tu mam też steri stripsy, w razie czego. Przydały się już, niestety. To mam wszędzie, nie? Bo wiecie, kwiecień. Co jest jeszcze w nerce? To się też nie zmienia. To mam wszędzie, gdzie tylko mogę. W samochodzie, w plecaku, w nerce. Sznurek. Bardzo dawno nie noszę ze sobą parakordu, nie noszę ze sobą taką dwójkę zwykłą. O, i pomarańczową kupiłem sobie 100 metrów. Pociachałem na kawałki i mam wszędzie kawałek sznurka, bo sznurek się po prostu często przydaje, nie? W najmniej oczekiwanych sytuacjach. Trytytki to samo. Na trytytkach są założone. Amerykanie mówią na to Ranger Bands, a to po prostu jest pociachana na paski, wiecie, dętka, nie? Rowerowa. Ale to też się przydaje. Zestaw naprawczy. Szmatki, ale to dlatego też, że często mam są aparat fotograficzny czy coś i po prostu namiętnie je przepitalam, nie? Więc staram się zawsze gdzieś mieć te szmatki. Raz, że mam te takie wilgotne, wiecie, do optyki, to mam jeszcze takie, nie wiem, to jest taka mikrofibra, coś a la Ircha, nie? Ale ona jest też dobra do okularów przeciwsłonecznych. Nie wiem, czy to pokazywałem, to sobie kupiłem w zeszłym roku. Bo wiecie, maska. Jak się zdejmie maskę, a się ma brodę, to czasami człowiek wygląda <clears throat> jak wściekły jałowiec, nie? <laughs> No więc żeby trochę ułagodzić wizerunek i żeby nie wyglądać jak wściekły jałowiec, tylko pokojowy, no to mam grzebyk, nie? O, taki o po prostu drewniany. Kiedyś miałem metalowy, ale metalowy grzebień do brody to chyba w ogóle, nie wiem, do włosów to już nie pamiętam, jak się używa grzebienia, ale metalowy grzebień to nie jest najlepszy pomysł, tak mi się wydaje. Tu są klucze od domu. To w kibarze, nie? Takim skórzanym, zapinanym, jak scyzoryk. O, to jest właśnie to, co wam mówiłem wcześniej. To jest moja starsza zebra, nie?
Też jest spoko, to jest F301, też kosztuje parę złotych tylko, a po złożeniu jest taka, nie? Więc ja lubię te kompaktowe, jeżeli tylko da się z nich zrobić normalny długopis, nie? Ten Expanse mi się bardzo, bardzo podoba i bardzo pasuje i polecam, jeżeli macie ochotę. A oprócz sznurka mam kawałek, to jest, wiecie, slam, ten co szyję ze skóry, nie? Ale ono jest bardzo, bardzo mocna ta nitka, więc też mam kawałek w razie gdyby trzeba było coś tam naprawić. O, tu mam bity do Leathermana. Rzadziej używam, dlatego nie mam w pokrowcu, nie? W zasadzie mogłyby być równie dobrze w pokrowcu, ale są rzadziej używane, więc są tutaj. Mam jeszcze małego bika. To też noszę albo w plecaku, albo w nerce. Ostatnimi czasy w nerce. Cały czas to jest lański Blade Medic, nie? Do podostrzania awaryjnego. Staram się go nie używać, bo wolę sobie na przykład właśnie w kanciapie czy w domu naostrzyć nóż porządnie na jakimś tam lańskim czy na systemie. Ostatnio w ogóle zamówiłem i przyszedł Ruixin Pro. To możemy też zrobić o nim film wkrótce. Tylko że go za mało używałem trochę. Zamówiłem sobie z Ali i jeszcze do tego zamówiłem zestaw diamentów 5. I wyszła całość to chyba 60 zł, więc spoko, nie? Jak na system ostrzący z kamieniami i z diamentami to całkiem, całkiem nieźle. No ale wracając do EDC, nie? Lański Blade Medic, bo ma ceramikę, tu ma fałkę ceramiczną, fałkę chyba korundową, tu ma jeszcze diamentowy taki stożkowy pręcik, jakby ząbki czy coś. Ale to mówię, to raczej awaryjnie, nie? Wolę tego nie używać, bo to no, nie jest najlepsza z możliwych ostrzałek do noży. Tu mam właśnie latarkę, ta oto, tej ostatnio używam jako EDC latarki. To jest Rovyvon Angel Eyes. Tak, bo tam to jest Aurora przy kluczach, a to jest Angel Eyes. W ogóle podoba mi się, bo jest nieokrągła, nie? No ale ma też magnes z tyłu, spoko. Tu ma, też nie chcę. Ma w ogóle płynną tą, ma płynną regulację mocy. Spoko, nie? I jeszcze ma tutaj drugą lampę. To też, nie? Żeby sobie dolać na przykład, kurczę, gdzieś tam na trasie płynu do spryskiwaczy czy coś, nie? To świeci w dwie strony. O. No, ma klipsa, którego w ogóle można zdjąć. Fajna, fajna, ale to jak będę wam pokazywał Rovyvony, to myślę, że wkrótce to sobie przegadamy. Gwizdek z termometrem i z szkłem powiększającym i z kompasem. Kompas to oczywiście jest, wiecie. Lupka jest, do drzazgi na przykład. Mam jeszcze tak. To sobie też zamówiłem z Ali. Kosztowało 14 zł, to jest pinceta tytanowa. Ale przede wszystkim jest dobra, bo faktycznie łapie, czy drzazgę, czy kleszcza, czy coś, więc to też w zasadzie mam w nerce non-stop i non-stop przy sobie, nie? Działa przede wszystkim, to w zasadzie jedyna rzecz, jakiej od niej oczekuję, nie? Mam jeszcze to, ale się wkurzyłem, jak sobie to zamówiłem. To jest przedłużka do Leathermana, wiecie, że można sobie wsadzać normalne bity. I zamówiłem to, kosztowało chyba 7 dych w ogóle. Zamówiliśmy sobie dwa, bo Bondo jeszcze zamówił. I chyba 2 miesiące czy 3 miesiące później Leatherman wrzucił, że wypuścił grzechotkę.
Nie chcę o tym rozmawiać. To jest zbyt świeże wspomnienie. To jest wszystko, co mam w nerce. Nic więcej nie mam. Niektóre rzeczy z tych są używane rzadko lub wcale, bo nie wiem, kiedy ostatni raz używałem gwizdka. Tak naprawdę druga zapalniczka jest awaryjnie. Ostrzałki staram się nie używać, ale wiecie, jest, bo może się przydać, nie? Albo dla mnie, albo dla kogoś, bo to też często jest tak, że te zestawy EDC to są takie i dla nas, i ewentualnie dla ludzi z otoczenia. To jest moje EDC nerkowo-kieszeniowe. I teraz jeszcze ostatnia linia, to będzie linia 0, to były kieszenie i nadgarstki. Linia 1 to była nerka, to linia 2 to będzie plecak. Nie pokazuję wam lapka, bo lapek stoi na biurku tam, nie? Do pracy. Plecak EDC niezmiennie. Kiedyś miałem czarny, ale został mi podprowadzony przez latorośl, więc mam teraz zielono-czarny. I petarda jest w ogóle ten czarny pasek. Super mi się podoba to połączenie, nie? Kolorystyczne. Nie jest taki gładki. Ja chcę nagrać kiedyś mój sprzęt taki, jak teraz idę do lasu na przykład na fotki. To też go używam wtedy, jak idę bez nocki. To wam go pokażę może bardziej, bo tutaj to nie ma też warunków, a nie mogę wstać i się kręcić, bo porozwalam kable, nie? Od lamp. No więc to jest Spearpoint oczywiście, Vector 2. To ta nowsza wersja. Tu mam karabinczyk z regaty, taki a la S-Biner. Nie wiem, czy widzicie. Widzicie? No. To też, żeby sobie właśnie przyczepić, czy żeby go nawet powiesić. Dobra, od zewnętrznej kieszeni zaczniemy. Tu. No jest tego trochę, no jest tego trochę, ale to są wszystko potrzebne rzeczy. To jest też coś, co przerzucam z plecaka do plecaka, nie? To widzieliście już też wielokrotnie na pewno. To jest apteczka, tylko że to jest taka apteczka, wiecie, podstawowa. Tu nie ma żadnych cudów na kiju, rękawiczki, plastry, bandaże, bandaż elastyczny, tego typu historie. Takie, wiecie, podstawowe. No bo takie rzeczy się najczęściej zdarzają. Dobra, może sobie jakoś to zrobię tak, żeby też wam móc pokazywać, że mieć ręce wolne. Tu mam okulary, nie? Okularów przeciwsłonecznych używam w zasadzie cały rok. Używam... Ostatnio sobie znowu kupiłem, bo miałem poprzednio i zostawiłem w Beskidzie Wyspowym. Używam Bolle Solis to są, nie? To są w ogóle okulary ochronne, ale po pierwsze są lekkie. Po drugie trochę chyba troszeczkę mniej parują, nie? Niż jakieś zwykłe okulary. Po trzecie mają niedziałającą powłokę przeciw zadrapaniom. Nie działa, nie? Odłożycie 3 razy w samochodzie na deskę rozdzielczą, nie działa. Po tych też już widać, że nie działa, nie? No, ale podoba mi się to, nie? Że są takie, wiecie, że jak się nawet na nich usiądzie, o czym już wspominałem, to się nic z nimi nie dzieje, nie? Są fajne, leciutkie i takie jak lubię, nie? W zasadzie. No i kosztują 5 dych, chyba 55 zł chyba kosztują. Ale tu jest nie od nich, nie? Bo niestety one, pewnie też przez cenę, one przyjeżdżają w takim woreczku tylko. Tu jeszcze mamy z przodu. Mówiłem, nie? To prawda jest. Mam wszędzie sznurek w ogóle. Jestem jak snopowiązałka. O! To są te ściereczki takie wilgotne. One są do okularów, ale ja ich używam też do czyszczenia na przykład obiektywu, nie?
Tu jest elektronika, czyli... O, to też w zasadzie dlatego, że fotki, filmy, coś tam, to jest Samsung T5. Używam go może z rok, ale miałem poprzednio Adata dysk i to był taki, wiecie, w takiej gumie zalany, że niby był wstrząsoodporny czy coś, po pół roku po prostu szlak go trafił. Trochę danych, których nie miałem nigdzie indziej, szlak trafił razem z tym dyskiem i sobie kupiłem Samsunga i spoko, nic się z nim nie dzieje, nie? Więc dysków Adata niestety nie jestem w stanie polecić. Kabel. Powerbank to jest Redmi 10 tysięcy, czyli tam na 2,5 raza pewnie naładuje telefon i ma wszystkie wejścia. Podoba mi się to, że jest mniej więcej takiej wielkości jak telefon, więc wiecie, jak się ładuje, to można sobie to złożyć do kupy, jest po prostu gruby telefon. Pamiętajcie tylko, żeby pilnować, żeby powerbank był naładowany, nie? Bo pusty powerbank działa gorzej. Tu nie ma nic, bo tu jeździ normalnie laptop. Tutaj w tej wewnętrznej kieszeni, takiej na plecach, to są rękawiczki w ogóle, które mnie zaskoczyły, nie? Bo jak je zamówiłem, to byłem przekonany święcie, że one nie dadzą rady 2 tygodnie, a <laughs> dają radę. Nie są co prawda dobre na jakieś tam łapanie gorącego przy ognisku czy coś, bo ta skórka jest bardzo cienka, ale tak do używania, żeby się nie upierdzielić, czy przy samochodzie, czy gdzieś tam przy robocie, to spoko. No i są leciutkie i są kompaktowe, nie? To są mechaniksy. Nie dawałem im szans. Mile się zaskoczyłem. To spoko, nie? Bo zazwyczaj jest odwrotnie. Mam buffa też, nie? Bo wiecie, jak na przykład gdzieś się zostało dłużej, to zamiast czapeczki. Mam jeszcze NRC koc i tu jest parę tabletek do tych Javel Aqua, one się nazywają, do oczyszczenia wody, nie? W razie czego. Baton, jakby dorwał mały głód, żeby <laughs> nie włazić do, wiecie, fast fooda. Tu mam jeszcze... A, tu mam jeszcze jeden kabel, bo problem jest taki, że mam urządzenia, które są... W telefon jest na USB-B, a niektóre są na USB-C, nie? Więc muszę nosić ze sobą dwa kable. Tu mam jeszcze... O, to wam mówiłem. A to dostałem ostatnio od Armyteka. Też będę recenzował, tylko też muszę poużywać. Potężna, 2,5 tysiąca lumenów, nie? Kątuwa. I podoba mi się strasznie pierwsze co, jak ją wyjąłem z pudełka, że też ma uchwyt na rower, więc pewnie będzie mi służyła też na rowerze. I tu w wewnętrznej kieszeni mam tak. Płyn do dezynfekcji rąk. Społeczność edecowa nosiła, zanim stało się to modne. Tak jak mówiłem, bo mam wszędzie, nie? Chusteczki. Zapas szmat na gębę. O! I to jest super. Już nic nie ma.
Wiecie, no. Tu jest jeszcze, pokażę wam, żeby nie było, że coś zostawiłem, ukryłem, to jest płytka do statywu, nie? Ale mam teraz płytkę bezpośrednio przykręconą do aparatu, więc to nie używam, ale noszę ją tu, żeby jej nie zgubić. Po moich perturbacjach z tanimi słuchawkami bezprzewodowymi, nie jestem audiofilem. Kupiłem sobie jakieś właśnie takie, wiecie, słuchawki bezprzewodowe. To były chyba Xiaomi właśnie, jakieś takie te, wiecie, dokanałowe, których nie znoszę. Po prostu nienawidzę mieć tak głęboko słuchawki w uchu. A poza tym one mi przerywały. Jak na przykład gadałem przez telefon, to mi przerywały. Często, nie wiem dlaczego, może to wina telefonu, może ich, nie mam pojęcia. Były naładowane, wszystko było niby dobrze, ale po prostu pstrykało w nich co jakiś czas. To przy rozmawianiu przez telefon bywa uciążliwe. I kupiłem sobie ostatnio za całe 5 dych Sony, normalne, zwykłe na kablu, douszne, niedokanałowe, z takimi obejmami na ucho, na małżowinę, żeby nie wypadały, nie? I są super, jestem mega zadowolony, polecam. Jeżeli szukacie słuchawek, a nie potrzebujecie bezprzewodowych, albo nie lubicie bezprzewodowych, to te soniacze są mega super. W zasadzie używam ich do gadania przez telefon głównie, nie słucham muzyki tak z telefonu na słuchawkach czy coś, ale są super. To jest chyba <gasps> Zapomniałem. Mam też przy sobie chusteczkę. Zamówiłem sobie kiedyś, bo wiecie, każdy edycowicz musi mieć taką chusteczkę, oprócz tych takich do smarkania, to musi mieć taką, której można użyczyć, na przykład jak jest jakaś dama w opresji. Poza tym jest w czachy, nie? Więc sobie zamówiłem z Etsy. Podoba mi się. I często jak na przykład właśnie przepitolę szmatkę taką do, wiecie, do obiektywu, czy coś to robi za szmatkę do okularów albo do obiektywu. Tak wygląda, proszę Państwa, stan mojego ekwipunku dźwiganego codziennie na dzień dzisiejszy, na kwiecień 2021. Powiedziałem Wam, co rotuję. Powiedziałem Wam to, co mam przy sobie ciągle. Powiedziałem też, że nie wszystkie rzeczy są używane, ale to wiecie, z częścią rzeczy jest tak jak, nie wiem, jak z apteczką właśnie, czy z gaśnicą w samochodzie. To ja też tak wychodzę z tego założenia. Niektóre rzeczy mam tutaj jakby co, ale większość jest przydatna, nie? I większość jest używana de facto. Mniej, bardziej, częściej lub rzadziej. Ale jest. Myślałem, że jest tego trochę mniej, cholera. I na koniec kilka porad dla ludzi, którzy na przykład chcą sobie skompletować swój zestaw EDC, albo chcą zmodyfikować swój zestaw EDC. Nie patrzcie na innych. Zestaw EDC, każdy jest inny, nie? Zależnie od tego, gdzie pracujesz, co robisz, ile masz lat, jakiej jesteś płci, wszystko ma znaczenie i każdy zestaw jest indywidualny. Jeżeli chcesz mieć ładne EDC i lubisz ładne rzeczy, to sobie kupuj ładne rzeczy i nie patrz na to, co mówią inni. Jeżeli podstawowym zadaniem EDC, zestawu, noża, latarki itd., itd. jest to, żeby zrobić sobie fajną fotkę, to kto wam ma powiedzieć, że to złe, nie? Ale jeżeli macie takie EDC typowo praktyczne, to dobrze wiedzieć, co jak działa, nie? Dobrze wiedzieć, czego jak używać. Dobrze też czasami zrobić sobie ćwiczenie i się zastanowić, jakie mogą mieć alternatywne sposoby używania danych rzeczy, nie? Czyli tak zwana umiejętność improwizacji.
Ostatnio zauważyłem niepokojącą rzecz. Młodsze pokolenia troszeczkę jakby zatracają umiejętność improwizacji. Jak coś jest niededykowane do danego zadania, to ciężej wymyślić. Może dlatego, że jest łatwiej, wiecie, kupić dedykowane rzeczy albo coś. Może jest łatwiejsza dostępność. Kiedyś tego kurwa, kiedyś to nie było, nie? Rzeczy. Teraz to są rzeczy. To wszystko. Dziękuję, szanowni państwo, za uwagę. Pozdrawiam. I do zobaczenia. Muszę wyłączyć lampy, bo zaraz tutaj umrę, nie? No. A na pewno się opalę. Cześć.